Witajcie na moim kanale. Mamy już prawie połowę kwietnia. Ja właśnie się biorę za chowanie moich rozsad do domu i tak sobie pomyślałam, że nagram dla Was filmik, a czemu by nie. E, tutaj na tarasie widzicie moje rozsady kwiatów, e, dalii, e, cynie chyba też są, tak, są cynie oraz tutaj są papryczki, które są jeszcze nie rozsadzone, czekają na rozsadzenie. Zaraz pod spodem, pod tarasem widać moje skrzynki. Tutaj jest rzeżucha i niestety wyszedł tylko jeden groszek, nie, dwa wyszły. To były bardzo stare nasiona, ja je tak wyrzuciłam, mówię, a nuż widelec wyjdą, no i niestety wyszedł tylko jeden groszek, był wysiany bardzo wcześnie i zobaczcie, jaki już jest duży, szkoda, że nie wszystkie wzeszły, bym miała już całkiem ładny groszek. No i rzeżucha, która systematycznie już się nadaje do obrywania i oczywiście do jedzenia. Obok w skrzynce mam szpinak, pojedyncze młode listki też już można obrywać, dodawać do sałatek i tutaj jest rzodkiewka. Rzodkiewka, no myślę, że jeszcze z dwa tygodnie spokojnie będzie nadawała się do jedzenia. Obok jest rukola, chyba ma za dużo słońca, ponieważ jej liście zaczęły się robić czerwone, ale myślę, że i tak będzie ok, będzie na pewno bardzo smaczna. I tutaj jest cebulka, to jest drugi rzut, który wysadziłam. Pierwszy jest w wiadrze, zaraz Wam pokażę. Natomiast szczypiorek już jest całkiem, całkiem bardzo ładny. Tutaj są moje wielodoniczki z rozsadą sałaty. Sałata już wschodzi i niedługo będzie wysadzana do większych skrzyń, zaraz Wam je pokażę. I w wiaderku, o którym Wam właśnie mówiłam, czosnek, cebula, no myślę, że już ma z miesiąc czasu, od kiedy została wysadzona, także już szczypior się robi całkiem spory, tym bardziej, że idzie ciepło, on cały czas rośnie. Trzy pietruszki, które zabrałam z działki, razem tutaj z natką, wysadziłam do wiadra. Pietruszka służy do podrywania do sałatek, do zup. I zapraszam Was do moich nowych czterech tutaj wiaderek, skrzyń, właściwie takich większych donic, ponieważ zimą w nich rosły choinki. I w tych donicach około dwa tygodnie temu zostały wysiane różne rzeczy. Tutaj w pierwszej skrzyni są buraki, już całkiem spore. Ja je na początku przykrywałam agrowłókniną, teraz już same rosną, także myślę, że niedługo będę miała bardzo fajną botwinę. Tutaj w tej donicy jest rzodkiewka i miejscami już wschodzi pietruszka, jak widzicie. I w ostatniej donicy jest szpinak, który też był dwa tygodnie temu wysiany, później niż tamten, po to, żebym miała w różnych momentach jakby szpinak, żeby się nim cieszyć cały czas. I to są moje trzy donice. W czwartej donicy jeszcze nic nie ma, ponieważ chciałam w niej wysiać rzodkiewkę, ale boję się, że do połowy maja nie zdąży mi ona tak wzejść, żebym ją mogła zjeść. I raz, o, oraz tutaj będzie wsadzona sałata, którą tam widzieliście.
Plan na to miejsce jest taki, że czekam teraz na ogrodnika. Jak tylko mi wszystko spycharka wyrówna, będę robiła skrzynię z palet i do tego właśnie będę miała te donice. Nie mogłam tych skrzyń zrobić do tej pory, no bo ponieważ nie chcę przeszkadzać koparce, dlatego jak przyjdzie, przyjdą robotnicy, to zabiorą te donice na taras, przez to będę miała warzywa, a skrzynię sobie zrobię później. No i chciałabym je jak najszybciej, że tak powiem, opróżnić do połowy maja, ponieważ będę chciała sadzić pomidory, paprykę, fasolkę szparagową. Także dlatego to jest powód, dlaczego nie wiem, co robić z tą donicą. Chodźcie jeszcze ze mną na taras, pokażę Wam swoje rozsady. Tutaj jest dalia, dzisiaj bardzo wiało, złamała się, no już raczej chyba nie odrośnie. Papryka, rozsada, cynie, dalie, tutaj są już bardzo ładne astry. Tutaj widzicie celozję, też już bardzo ładna rozsada. A z tyłu są surfinie, też z nasion, które wysiałam. Widać, że krzaczki tutaj już puszczają po bokach odrosty, także do maja jeszcze mają trochę czasu, żeby urosnąć. I w drugim końcu tarasu widzicie kolejne rozsady. Tutaj jeszcze widać bazylię, też już jest bardzo ładna. A tutaj kolejne moje rozsady. Tam z tyłu widać, że już czosnek ozdobny wschodzi. Myślę, że niedługo będzie kwitł. No i moje kwiaty, które non-stop widzicie na Instagramie, jeżeli śledzicie. W przyszłym tygodniu przychodzi ogrodnik. Zaczną się już prace w moim ogrodzie. Będzie, będę Was informowała na bieżąco. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Do następnego odcinka. Pa!